Jak pan się zachowuje, proszę pana? Proszę pana. 27 listopada w sądzie rejonowym w Warszawie zjawił się prezydent Lech Wałęsa i Grzegorz Braun, autor filmu o Lechu Wałęsie, filmu pod tytułem Plusy dodatnie, plusy ujemne. Jestem dziennikarzem niezależnym, dokumentalistą, więc po prostu kręciłem relacje z tej sprawy. Na sali sądowej była jeszcze jedna kamera z portalu internetowego Polityczni. Sprawa się zakończyła. Ja filmowałem ten moment. Nagle podszedł do mnie jakiś człowiek z otoczenia prezydenta Wałęsy i uderzył mnie w kamerę, raniąc mnie przy tym. Jak pan się zachowuje, proszę pana? Proszę pana.
Co to było? Co to było?
Proszę pana. Jak pan się zachował?
Przepraszam, co pan zrobił przed chwilą? Jest policja.
Proszę pana, pan mnie uderzył, proszę pana, pan mnie uderzył.
Proszę pana, byłam świadkiem. Proszę bardzo. Jestem.
Bardzo tak po ludzku zareagowali dziennikarze, a szczególnie kobiety, dziennikarki, no, były oburzone tym, co się stało.
Ja bardzo proszę policję.
Czy pani słyszy, co się stało? Został uderzony aparatem.
Pan może zaczekać, bo pan będzie zatrzymany na gorąco. Jest policja.
Proszę pana, ja to nagrałem, pan użył przemocy.
Pan uderzył w twarz.
Proszę pana, ja chcę się przedstawić.
Proszę stać!
Gdzie jest policja? Dlaczego pan nie zeszł?
Czemu pani nie reaguje?
Ale państwo są to jacyś, ja nie rozumiem.
Czemu pani nie reaguje?
Zgłaszam pani popełnienie przestępstwa.
Pan ma obowiązek reagować. Dostał w twarz człowiek przed chwilą.
Proszę zatrzymać człowieka, tak.
Policja, która ma misję ochraniać przed przemocą, zachowała się skandalicznie.
Przejmę i będę prosiła o personalia, bo pan nie reaguje na zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, pan musi reagować w urzędniczym tonie, to pan nie zareagował.
Gdzie jest ta policja?
Policjanci nie reagowali zupełnie. Zamiast zatrzymać sprawcę, to wręcz umożliwili wyjście bez wylegitymowania się.
Proszę o personalia policjanta, który szedł na przedzie, bo on został zawiadomiony o popełnieniu przestępstwa i nie zareagował na to.
Nie wiem, to nie moja Ja nie będę kolegi niczego mówić.
Jeszcze przed rozpoczęciem tej sprawy, kiedy filmowałem na korytarzu uczestników i publiczność, ten pan podszedł do mnie i spojrzał tak w moim kierunku, w kierunku kamery. Nie spodobałem się temu panu.
Wtedy zupełnie nie zwróciłem uwagi na ten gest.
Pani została poproszona przez świadków zdarzenia i przez poszkodowanego o ujęcie sprawcy na gorącym uczynku. Pani nam tego odmówiła. Ja proszę panią teraz o imię i nazwisko. I kontakt do pani przełożonego.
Proszę się przedstawić, no przecież pani jest na służbie, pani tego nie rozumie?
Nie ma żadnego powodu, żebym wyłączała kamerę.
Świadkowie panią prosili o ujęcie sprawcy, a pani nam uciekała po prostu.
Chcieliśmy zidentyfikować tych policjantów, którzy nam nie pomogli, a policjanci próbowali grać na zwłokę. Chcieli nas zmęczyć. Myśmy kilkakrotnie przeszli 4 kondygnacje do góry i z powrotem. Wreszcie znaleźliśmy się na poziomie piwnicy, gdzie policjanci mieli swój posterunek.
Poproszona przez nas policjantka odmówiła ujęcia sprawcy. Są to osoby ubrane w mundur z napisem policja. Osoby te odmówiły mi podania swoich personaliów, legitymacji, okazania legitymacji służbowej.
Ja się pytam, czy funkcjonariusz może odmówić podania personaliów i nazwiska przełożonego, okazania legitymacji?
Pani mi odmówiła. Okazania legitymacji i nie, pani pozwoliła uciec sprawcy przestępstwa. Jeszcze ewentualnie.
Tak czy inaczej, ja poproszę Państwa tutaj o zaczekanie chwileczkę i
Ale
Dobrze, proszę
jak najszybciej.
tu jest zimno,
wezwać tego pana, ponieważ ta
Tak,
proszę pana.
pani dopuściła się wykroczenia służbowego.
dobrze, dobrze, proszę zaczekać.
Chciałam po pierwsze złożyć, chcieliśmy doniesienie o
Proszę zaczekać.
Dobrze, tylko czy, bo ta pani, przepraszam, ale ta pani chwilę, nie, ta pani wchodzi, a my nie znamy jej personaliów.
popełnieniu i na pani Ale ja muszę... Pan potem papiery, ja nie wiem, nie.
Za chwilę będzie, że będziesz pan pytał, jaka pani, no.
Proszę mi
Proszę
Dobrze,
podać legitymację.
personalia tej kobiety podać i numer legitymacji.
już ta pani przychodzi, już.
Bo potem nagle pani...
Nie ma przychodzić.
Numer służbowy tej pani i tyle.
Nie, legitymację.
Albo legitymację.
Proszę, to jest skandal, że jest was tu tłum, kłębicie się i my, obywatele, mamy biegać po wszystkich piętrach i ganiać sprawcę. No czy to jest normalne?
Właściwie nie dowiedzieliśmy się nazwiska tych policjantów, którzy zamiast nam pomóc, to wręcz utrudniali. Próbowali zagmatwać tę sprawę.
Strony.
Gdzie miała pani zgodę na filmowanie?
Od sądu dostałam.
Ale to chyba na rozprawie zdaje się, a nie...
Mhm.
Mimo że powiedziano mi, że to jest posterunek.
Wysyłacie nas do innego komisariatu, a my nie znamy personaliów tej osoby.
I policjantka została schowana, ukryta przez swoich kolegów i ja nie znam jej personaliów.
Nie wiem, z kim pani rozmawiała i jaka to jest policjantka. Będzie przełożony, będzie pani...
A proszę pana, czy tutaj ze mną ktoś, przepraszam, będzie rozmawiał? Bo ja tutaj nie przyszłam towarzysko, proszę pana. Pan jest dyżurny. Proszę mi powiedzieć, kto dyżurnego poproszę.
Dzień dobry. Kto Państwo są? Przepraszam.
A pan?
Słucham?
A pan? A pan kim jest?
Ja się zadałem pierwsze pytanie.
A gdzie my jesteśmy?
Nie, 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 bo ja nie wiem.
Pan pierwszy, a gramy kto pierwszy?
Tak.
Bo my tu już, wie pan, spędziliśmy sporo czasu. Ja polatam sobie po sądzie.
Tak? A kto Państwa tutaj wpuścił?
O, jak
Poproszę Państwa o zgodę na filmowanie i kto Państwa kierownikiem sekcji konwojowej.
Ale to jest w ogóle może
Poproszę mi pokazać legitymację, bo ja nie wiem, pan jest w kurtce.
jakieś legitymacje, cokolwiek, aby...
Proszę Pani.
Kim pani?
Nie, nie, ja nie mogę, nie,
Ale komu?
Ja się, proszę pana, ja się
nie mogę osobie prywatnej
Prywatnej osobie?
przedstawię, proszę bardzo.
pokazywać legitymacji, no bójcie się Boga, ludzie.
Ma pan? Proszę bardzo.
Przecież to oni w ogóle nie znają przepisów. Pan jest osobą prywatną.
Powiedziałem pani, kim jestem.
Nie chodzi o to, proszę nam pomóc, chcemy po
No właśnie, o co chodzi? Ja się zapytałem, o co chodzi, nikt
Jest pan
prostu...
mi nie powiedział.
40. osobą, która nas pyta, o co chodzi.
Nie, spokojnie. Ochroniarz pana prezydenta Wałęsy uszkodził mi twarz, uderzył mnie po prostu.
Tak? Mhm.
Proszę pana, policjantka poproszona o ujęcie sprawcy na gorącym uczynku popełnienia
Rozumie pan?
Mhm.
przestępstwa polegającego na pobiciu.
Proszę, wejdziemy tam do pokoju.
Prawdopodobnie policjantka, bo nie miała żadnej.
Odmówiła wylegitymowania się, została następnie przez panów tutaj.
Pan wyłączy tą kamerę. Przepraszam. Pan wyłączy kamerę.
Po tym uderzeniu miałem rozciętą wargę i zranioną brodę, dlatego poszedłem do szpitala na ostry dyżur. Na początku myślałem, że to jakiś ochroniarz pana prezydenta, ale jak później dowiedziałem się, że to Piotr Górczyński, prezes Instytutu Lecha Wałęsy, to byłem bardzo zaskoczony. Tym bardziej, że uderzył mnie na sali sądowej.